Moi drodzy, my już jesteśmy na lotnisku i zaczynamy przygodę do Włoch. Tak, jedziemy do Triestu, jesteśmy na lotnisku w Krakowie i tutaj idziemy teraz, przechodzimy. Więc co, ahoj przygodo i zaczynamy. Moi drodzy, my już wszystko przeszliśmy, no i teraz mamy 2 godziny do samolotu, więc sobie zwiedzamy różne rzeczy i sobie trochę odpoczniemy. No i co, i mamy tu różne kawiarnie. Moi drodzy, my sobie musimy kupić jakieś picie. Mam nadzieję, że mnie teraz słychać i chodzimy sobie po prostu teraz po sklepach. No i są tu... Moi drodzy, my teraz jeszcze będziemy czekać jakieś godzinę, półtorej, no i sobie teraz odpoczywamy z kolką.
Z przyszłymi youtuberami.
Tak. I lecimy do Triestu, do Włoch. Moi drodzy, jest problem, bo przyszli youtuberzy zapomnieli paszportu.
A tak naprawdę to Franciszek, ja swój mam.
Moi drodzy, jest lipa, bo przyszli youtuberzy, Franek zapomniał dowodu.
Ja swój mam, jeszcze przed chwilą sprawdzałem.
I jest lipa.
A po co ty gadasz do mikrofonu, jak on nie jest podpięty do tego?
Jest podpięty. I działa.
Ale nasz nie, a tak i tak sobie będę mówić.
A, ważne.
<laughs>
<laughs>
Widzowie, jest taka lipa, nie? Mini Antek, pozdro.
No. I lecimy do Triestu. No nie wiem, czy ty jedziesz, ale zobaczymy.
No jadę na pewno nie.
Moi drodzy, zaczynamy przygodę. Tam są lotniska, ja tutaj i zaczynamy tą przygodę i lecimy. No i teraz będziemy trochę czekać na samolot i lecimy do Włoch. Tak się prezentuje to całe lotnisko, a ja tutaj jestem. Moi drodzy, wyszliśmy. Witam. Wow! Tadam. No i lecimy.
Widzimy się na włoskiej ziemi.
Tak, na włoskiej ziemi!
Info, info, info.
Ja. Jak wrażenia?
Jedziemy do...
Jest!
Mamy to!
Mamy! O kurde! Patrzcie, jakie to jest dużo w ogóle, ja. 26A. Nie? A? A, tak, ja mam 26A, moja mama 26B, dlatego...
32B.
Tadam! No, ale piękny ten samolot. Jeju. O ja, moi drodzy, jak to wygląda.
Dobra. Dzień dobry.
Gdzie mam usiąść? A jaki ty masz? 36.
Moi drodzy, weszliśmy, jak widzicie, mamy okno. I tak to tutaj wszystko wygląda. Mamy również stoliczek, więc wiecie, tu będę sobie coś mógł robić i zaraz wylatujemy.
Emergency. The exits are located.
Się do kolejnej załogi.
Ale tu fajnie.
Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Nie, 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 ja się boję. Lecimy. Jeszcze nie. Lecimy, zatyka uszy. Jest! Teraz. Wow! I polecieliśmy. Wow. Mega.
No, fajnie. O, ale zatyka. O, ale uszy bolą, moi drodzy. I nic nie widać. O, to jest takie trochę nieprzyjemne. Kurde.
Lepiej to tak zamknij oczka i się tak
I lecimy, moi drodzy. Moi drodzy, my zaraz lądujemy i tak to się prezentuje. No i czekamy, ale uszy zawsze zatykam. Ach. No i co? No i fajnie, że świeci słońce, bo pisał, że będą jakieś ulewy. No i fajnie właśnie, że świeci to słońce i mam nadzieję, że będzie ciepło. Wyszliśmy, moi drodzy, wyszliśmy. Idziemy. Jesteśmy we Włoszech. Jesteśmy we Włoszech. Do widzenia. O. Nie no, ale czuję różnicę, tak szczerze. Ja czuję różnicę, że jest cieplej. Naprawdę, wow! Uwaga! Witamy we Włoszech! Jesteśmy we Włoszech, moi drodzy. I tak szczerze, jest mega fajna pogoda.
Mogę zdjęcie! Mogę zdjęcie!
Dolecieliśmy!
Dolecieliśmy! Ej, ale fajna jest pogoda.
Mikrofon włączony masz?
Tak, włączone.
Bardzo fajna pogoda.
No, pogoda jest fajna! Mega, no. Moi drodzy, tu jest tak ciepło. To jest tak ciepło, że po prostu hit. Tutaj jest napis Triest i mega w ogóle. Więc co, czas zacząć przygodę w Trieście. Jest po prostu tak ciepło, no na pewno jest cieplej niż w Polsce, tak. A my teraz idziemy chyba do naszego apartamentu, ale na początku na busa. Moi drodzy, to się utnie. Moi drodzy, my już kupiliśmy bilety. Okazało się, że tamte bilety były tylko do centrum, więc kupiliśmy tutaj za prawie 5 euro. Tego no nie były one tanie, no ale wiecie, musimy jakoś dojechać do Triestu. I są ze mną przyszli youtuberzy i subskrybujcie ich kanał oraz mój. Moi drodzy, my jesteśmy już w autokarze i patrzcie to.
Słyszycie? Proszę się.
I tam tutaj mamy takie widoczki.
Odcinek, jak
I tam dalej. <laughs> Co tu są za drzwi, moi drodzy? Aktualnie wyszliśmy już z autobusu i lecimy i wychodzimy. Wow, moi drodzy! Co jest? Tutaj przyszli youtuberzy.
Na dwa ramionka plecaczki, Zuzka, ty.
Ej, ładnie, ładnie. Pięknie jest tu, no. Ładnie tu jest.
Aktualnie powiem wam, tak szczerze, jest tak fajnie. Tu jest tak, tam przyszli youtuberzy, a i lecimy. To jest w ogóle taki piasek. I mega fajnie jest. Już mi się ten wyjazd podoba. Już mi się ten wyjazd podoba. No i wiecie, tadam. Tadam, tak to wygląda. Idziemy teraz przez taką fajną uliczkę. No i co? Jest ciepło, fajne słoneczko. I mam ci. Jesteśmy już pod kamienicą. Jesteśmy już pod kamienicą i wchodzimy. Witam. Wow, trochę tutaj ciemno, ale wiecie, trzeba się przyzwyczaić. Działa to światło? No i tak to wszystko się tutaj prezentuje. Nawet jest winda, widzicie? Więc mamy jakieś piętro i mamy tam balkonik, więc zaraz wam zrobię szybki room tour. Mamy nasz hotel. Uwaga, zaraz wielki room tour. Uwaga! Witam. Wycieraczka. O. Ja. Telewizor. Mamy telewizor!
Wow.
<coughs> Ale taki fajny. I co? My tutaj, Filip, nie?
No, z Zuzanką.
No, to będzie mój pokój z dwoma kuzynostwami. I tak się prezentuje. Dobra, idziemy dalej. Taka kuchnia.
A kuchnia tu jest.
Pokaż się. O, tu jest ten balkon. No, moi drodzy. Tutaj mamy ten balkon. No, wolę nie robić na razie. Tutaj. Mieli nam w ogóle dać jakieś śniadanie, ale go chyba nie ma. Tutaj taki mają. I tutaj.
No tu masz dżemy.
To jest to śniadanie, dobra. Kuchnia, no i wszystko. Wszystko jest. Jaka wasza ocenka na pokój? No i git. Wy macie takie czerwone, a ja mam niebieskie. I mamy jeszcze room tour kibla. Tu są w ogóle takie inne światła jakieś. O! No też nawet git, jak zwykle, nie? Nas to chyba nie obchodzi, to jestem ja. I co? Tak wygląda cały ten tutaj. Balkon w tym momencie. Pokażcie. O! Witam. Ej, ale tak szczerze mega. Nie chcę, żeby mi ten telefon wypadł, ale patrzcie. Tak się to prezentuje. No, tutaj co można, wiecie, tu co można usiąść. I patrzcie, jakie widoki. Nie, no mam premię klasa, klasa, po prostu klasa.
No ja tu jestem w szybie i wam nagrywam. No więc my się rozpakowujemy i zaraz chyba idziemy na miasto. Moi drodzy, my teraz idziemy do sklepu, tak? I co, jest piękna pogoda. Idziemy do Lidla, a później na jakieś jedzonko, to wam też nagram skróty. I co? Lecimy! Moi drodzy, patrzcie, co tu jest, taka mini cola.
Idziemy dalej.
I mega w ogóle, to jest takie choćby coś jak puszka.
No.
I przyszli youtuberzy sobie też kupili, <laughs> więc idziemy do kasy. Moi drodzy, w Aldi kupiliśmy takiego croissanta z pistacją. Powinien być git, ale teraz go jeszcze nie będę jadł, bo czekam na pizzę, bo tak, jesteśmy we Włoszech, miasto słynące z pizzy, dlatego na razie sobie zostawiam tego potwora na później, a my teraz idziemy jeszcze do Lidla, później idziemy do hotelu, no i na jakieś jedzonko. Moi drodzy, teraz idziemy na mały spacerek po mieście i co? I za niedługo na pizzę. I uznałem, że będziecie mieli vlogi codziennie około 19-18, więc wiecie, dzisiaj się też pojawi właśnie z tego filmik, jutro z jakichś innych rzeczy, więc będziecie mieli fajny tutaj, fajny content. O, fajny content. Moi drodzy, jak widzicie, tutaj jest pięknie. I co? My teraz już nie idziemy, powinno mnie słychać, no i patrzcie te widoczki. I tam są wielkie schody. No i wiecie, nie? No i ładnie jest, po prostu jest ładnie. I to jest właśnie pierwszy dzień w Trieście. Moi drodzy, my tu teraz mamy sesje zdjęciowe na tym pięknym oto tutaj widoku. I pędzimy tam na samą górę. I mieliśmy przerwę na jednego cheeseburgera około jakiejś godziny, nie wiem, 17-18 i pójdziemy na pizzę, bo jesteśmy we Włoszech. Tego... O! Dobra. Witam na wzgórzu. Taki mamy widoczek. I tutaj Franek i Kuba sobie jedzą.
A żeby dowiedzieć się, czy maklery pistacjowe z Włoch jest dobre, musicie wbić na nasz odcinek, który będzie niedługo.
Na kanale.
Przyszli youtuberzy.
No. Widok piękny. Leci fajna muzyczka, chillujemy.
I Kuba i Franek nagrywają. Ale ładnie jest, no. Pięknie. Moi drodzy, jesteśmy teraz przy jakichś ruinach zamku i no tak to się prezentuje. Ja mam tu muzyczkę podpiętą. No i wiecie, jest fajny dzień. I tutaj są właśnie te ruiny. Moi drodzy, leci muzyka, jak widzicie, co jest przede mną. Wielki, I'm sorry, wielki łuk, tadam! W Puli pamiętam wtedy, co rok temu byłem, to też był. No a teraz też jest i sobie pod nim robimy fotki. Więc tak tutaj <coughs> wygląda. Czy wy widzicie, gdzie ja jestem, moi drodzy? Kolejna miejscówka dzisiaj. Wow! Mega! Patrzcie, tu jest takie... Te Włochy są po prostu piękne. Moi drodzy, czy wy to widzicie, co jest przede mną? Kolejna rzecz, tadam. Ale ładnie jest. Dzisiaj jest naprawdę ładnie. I wiecie, co się okazało, że w pizzerii jest przerwa dwugodzinna, więc dopiero o 18, ale może akurat będzie, może akurat do innej pójdziemy. Moi drodzy, ja w tym momencie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I widzimy się w następnym odcinku z serii z Włoch, więc do zobaczenia jutro.